Dobra, to zaczynam 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, znaczy się.
Tak.
Good luck, have fun.
Tak, powodzonka, co z tego, że jestem wyciszony i to mówię im, ale co tam? Dobre są. Grunt to dobre myśli. A ja was w ogóle witam w kolejnym odcinku, już drugim z Among Us. Tak na spokojnie się przywitam. Halo, ktoś może zobaczyć, że robię działko? Proszę bardzo. No robię działko, no. No nikt nie spojrzy. Czy dobrze wykonuję moją robotę? No chyba... Uznam, że spojrzeli. Mam nadzieję, że nie zabiją mnie pierwszego, bo to by było znowu niesprawiedliwe. Bo Neskot... O wilku mowa, Neskot nie żyje.
Ja teraz byłem w nawigacji.
Ja poszłam na dół.
Też byłem w nawigacji.
Ja strzelałem z działka i większość osób to raczej widziała.
To
Ale włączył chyba efekt.
Aha.
Włączony.
Byłem w nawigacji, kończył się loading i nagle report.
Ja ze Stickmanem tam byłem.
Ja byłam w elektryku, chyba z białym, tak mi się wydaje.
Tak, to było.
O, właśnie, dobrze, że Neskot umarł. O, tak, dobra.
A, czyli to periX pewnie.
Nie, <laughs> ja robiłem działko, no mówię, wszyscy mnie mijali na początku i sam zostałem na górze tam.
tak, Po kolei, kto poszedł pierwszy na prawo?
Chyba ja. No.
Kto za tą Ale pierwsze nie mogą być dwie osoby.
Ja
Znowu Majka?
Znaczy nie, ktoś za mną dosłownie szedł.
A ty byłeś, periX, cały czas tam po prawo i robiłeś to ten? Aż dałem reporta, czy nie?
No tak, robiłem działko i później, gdy pobierałem, był report, więc no.
A przyszedł ktoś za tobą?
Nie.
Ostatnia osoba jaka szła.
Kasztan.
No
To był chyba kasztan.
Ale przecież ja się nie widziałem, ja tylko poszedłem w stronę nawigacji zrobić kabelki, brązowy, tam, szczota mnie widziałem w adminie, a potem się mijałem z czerwonym.
Tak w ogóle gdzie było ciało?
Ciało było po lewo od tego, od strzelania od razu.
Okay.
A ja byłem a ja wchodziłem, byłem zaraz przed wejściem do nawigacji.
Ja skipuję, bo nie wiem kto.
Nie, to chyba może być kasztan.
Ostatnia osoba, która wszedła.
No, przechodził ostatni, no to jak mówicie, że tak było.
Ale ja szedłem od dołu.
Jak od dołu? No przecież mijałeś mnie.
Nie mijałem cię, szedłem od domu, mijałem się z Mają nawet.
Maja mijała się z nim?
W nawigacji, w Shieldsach znaczy się.
A byłeś.
A, czyli to jednak periX.
Mi się wydaje, że
No nie ja, no mówię, że nie ja, ja cały czas stałem u góry.
Mówisz, że go widziałeś, a on cię nie widział, mówię, że szedł od góry, a on szedł od dołu.
Ale w sensie jak ja robiłem działko, to wszyscy mnie mijali i on ostatni poszedł na prawo w dół.
Ale on przyszedł od dołu, a nie od góry.
No, ja go widziałem na górze, no chyba, że to był różowy i pomieszał mi się kolor. Ziup. No, karto działaj! O, pff. No, twórcy muszą to naprawić, ponieważ kiedy robi się kartę i się właśnie tak jak teraz zrobiłem, to zalicza. I to nie ma sensu. Ja też tu mam zadanie. SenTir. To było dziwne. Tylko dotknął panelu.
Ja chcę zgłosić SenTira, szybko, proszę. Kurde. Dobra.
Kto?
Ja bym chciał tak wziąć pod uwagę SenTira, ponieważ jak jest osłona w prawym dolnym rogu się osłonę włącza z powrotem, to on podszedł tam dosłownie na sekundę i odszedł.
No. Nie, ja tam podszedłem, zrobiłem taska, ty weszłeś tę sekundę po tym, jak ja skończyłem to.
U mnie to wyglądało, jakbyś tylko podszedł, dotknął to i odszedł.
Skończyłem od razu.
A co robiłeś? SenTir?
Shielda, potem poszedłem do nawigacji zgrywać pliki, podszedłem do O2 i się włączył tlen, to wtedy naprawiłem tlen i biegłem do admina dołem akurat.
No tak, bo potem szedłem z tobą, no ale no... To było dziwne dotknięcie tego, no, <laughs> jakbyś nie robił taska po prostu, tak.
No ale też mnie nie widziałeś cały czas, nie?
Czyli... No.
Czyli periX.
No, <laughs> Jezus.
Z poprzedniej rundy.
Nie, ja daję na SenTira.
Przyznam to.
No ale nie widziałeś mnie.
Dobra, to dajemy na perixa.
Ja daję na SenTira. Ja czuję, że on fejkuje.
SenTir dajemy na perixa.
No nie, tu jest SenTir. Obaj są, wszystko jasne.
periX.
Jak poszły głosy? Już się widzieliście?
Na SenTira.
Jak to na SenTira?
Na zielonego, ale tego jasnego.
Na perixa.
Na ciemnego.
No i git.
Neskot też nie żyje. No tak, na początku. A tam w ogóle chyba ktoś był trupem i nikt nie zwrócił na to uwagi. Maja i SenTir, wszystko jasne. A Jezu, co? Czekaj, SenTir został zabity. To się wytnie.
Ciało było w elektryku.
No. Ty, ale wiecie, że dwóch zabili.
Faktycznie. Kasztan? O, Boże, fajnie.
O kurczę, no.
Ojej, Seba. Dobra, Seba jest drugim.
No i teraz przegraliśmy chyba. A nie? Kasztan? Ejected.
Boże!
Wow!
Boże.
Pierdolę.
Bo my jesteśmy zbyt mili dla kobiet. Musimy częściej na nie głosować po prostu i tyle.
<laughs> Boże. Co za nowy crewmate, no nie. No nie, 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 ja nie idę tutaj sam. Ja najpierw sobie pójdę gdzieś z ludźmi. Neskot, zaufam ci. Raz chciałem, żebyś ty umarł, ty chciałeś, żebym ja umarł, ale ci zaufam. Neskot, będę się trzymał Twojej rury z tlenem. O kurde, nie, tam szczota poszedł, ja tam nie chcę. Czemu tu wszyscy są? To jest ten mindfucka totalnego, kto gdzie, jaki jest kolor i tak dalej. Idziemy samemu. Boże, myślałem, że umarł.
Gdzie ciało?
Ciało przy elektryku, przed elektrykiem w sumie.
Praktycznie.
Czyli ktoś chciał po prostu... A, nie, nie ktoś, a SenTir chciał pewnie światło odpalić. Tak zgaduję.
No nie przy elektryku nie było, więc...
Wszyscy o dziwo, nie wiem dlaczego, byli po prawej stronie, nikt nie biegł do światła, wszyscy biegli kurwa do konsoli, żeby sobie poklikać. Ja pierdolę.
Dobra, ale staliśmy tam i nagle szczota nadbiegł do nas, tak po prostu, tak wbieg i wybiegł z wami później.
Sorry za przekleństwa.
Szczota, a to kobieta.
O!
Do it!
Wywalamy.
No, kobieta jeszcze czarna to przegrałam, nie?
No.
Taki był plan, żeby najpierw wywalić kobiety, tak?
No tak.
Więc...
Weź szczota sama na siebie, nie lepiej.
<laughs>
Wow, naprawdę wszyscy na nią zagłosowali. Ja pierdolę. Wow.
Jeszcze się okaże, że... Nie no, nie może... Czemu stoisz w miejscu? Chodź na dół. No i się rozdzielił. Dobrze, to ja kartę zrobię. Nie działa moja taktyka? O.
Gdzie ciało?
Reaktor.
Który górny reaktor?
O dwa, tak.
Ja też tam byłem, ale nikogo nie widziałem.
Czyli tam był, a nie zgłosił.
Znaczy Nie, ja byłem, ale Seba został. Seba został. Ja poszedłem już biegłem, ja byłem w tym, w magazynie. Ja już biegłem do tego drugiego, nie tego oksygena strony, tylko do tego drugiego, gdzie trzeba ten tlen załadować. Czyli do tego admina, nie pamiętam, jak to się nazywa.
Czyli z reaktora zwentowałeś do storage'a i pobiegłeś do oksygena.
Nie, nie zwentowałem, po prostu biegłem.
Mówisz do oksygena, mówisz o tym.
Nie, ja tłumaczyłem teraz. Nie, ja tłumaczyłem, że nie tego oksygena, tam gdzie się ładuje ten tlen, tylko do tego drugiego. O to mi chodziło.
Okay.
Dopiero mówisz, że do tego, co się tlen ładuje.
Co?
Dopiero mówisz, że do tego, co się tlen ładuje, do tego drugiego.
No gdzie teraz? Dopiero teraz powiedziałem, od początku mówiłem.
A teraz powiedziałeś na odwrót.
Nie!
Okej, żeby co, ale ja myślę, że to Maja.
O, dokładnie.
<laughs> Tak, dobrze.
Czyli, że znowu kobieta, tak?
Nie, żartuję, nie głosujcie na nią.
No to zmarnowałem wołta, no.
Wciąż nie wiem, kto to może być. Nie mam żadnych podejrzeń.
Idę za głosem na Scotta.
<laughs> No nie! No co za ludzie, dajcie spokój.
Za głosem
Ej, no dobra, ja znowu skipuję.
Jakby to przez Scotta będzie, bo on kazał.
Tak.
Nie, no nie!
Nie wierzę w was.
No.
Ja nie mogę, no.
Jakby co to krzycznął na Scotta.
Tak.
No nie proszę nie krzyczeć. A dziwnie, fajnie by było, gdyby teraz naprawdę jakbyśmy teraz wygrali, to nie?
No niestety. Gdzie jest Neskot? Neskot. Chodź. Rób zadanie. Ja pilnuję, Konrad cię nie skrzywdzi. Bierz paliwo, bierz ile wlezie. Jest przecena. Żartuję, jest droższe niż myślimy.
Gdzie ciało?
Elektryk ktoś wentował.
Przy mnie stał Neskot. Neskot kto przy tobie stał?
Ja widziałem Konrada
Przy mnie stał periX.
Ja stałem obok Neskota.
Czyli Stickman, bo nikt go nie widział.
Stickman.
Stickman
nie!
Okay.
Stickmana nikt nie widział.
<laughs> Najpierw kobiety, teraz czarny.
Dlaczego potem mnie? Nie rozumiem.
No dlaczego?
Nie, Neskot jest czysty, ja cały czas Neskotem chodzę.
O, dobra, okej,
O.
No.
ale pierwszy raz Konrad miał rację.
Czy zrobiła w tej rundzie, czy nic?
Neskot.
Co?
Nic.
Impostorem była kobieta i czarny.
O Boże.
No.
YouTube, proszę cię, tu nie ma żadnych nietolerancji, ani tak, to tak. O. Co? Gdzie? Co? Nikt przede mną nie biegł, nie widziałem nikogo. A biały mnie zabił i nagle się pojawił przede mną. What? A może ślepy jestem.
Co się dzieje?
Co się dzieje?
Co jest?
Na kamerkach zabili.
Wow!
Wow,
Co?
I kto?
Biały, czarny. Kuba i
Dobra, okej, zgłaszaj mnie śmiało.
No to
Zgłaszaj mnie śmiało. Nie ma sprawy. Jak nie, to ja, to na wejście na Majka.
Biały zabił zielonego, a czarny go ominął.
Tak.
Dobra, białego i czarnego lecimy.
kamerach. Koło admina.
Dobra, a potem szczotę.
Dobra.
No dobra.
Kogo
I Majkę później.
Białego dawajcie, białego.
Ja.
Na początek, tak.
Białego kliknąłem.
Kuba, sorry, ale no musisz być pierwszy.
No teraz musimy być poprawni politycznie, to białe wylatujesz.
No, bo jeszcze zdejmą film za rasistowstwo.
No.
Nara.
Wszyscy czekają obok stołu, żeby kliknąć guzik. Wszyscy się już tu zebrali. Do it.
No elo.
Czyli Rudy.
No, i głosujcie teraz na mnie.
No ja bym na Majkę zagłosował przy okazji, później dopiero na Stickmana.
Ja też na Majkę.
Proszę bardzo.
Czekajcie, czekajcie, bo ktoś pobiegł ktoś w prawo.
Majka coś śmierdzi kamerami, nie?
Kto pobiegł w prawo?
Ja za szczotą byłem, ja za szczotą.
Ładnie pasuje.
Ja przy eject w tym przycisku stałem cały czas, czekałem na wyrok.
No patrzcie, SenTir zginął.
Nie,
Nie, sorry, periX zginął.
Nie,
Ja bym szczotą po prawej.
Ale w tamtej
Nie wiem.
On zginął już w pierwszej rundzie. On zginął już w pierwszej rundzie.
Na kamerach.
Dobra, okej, no ale tak, no czarny, no odpada, tak? Było umówione.
Majkę bym wyrzucił.
Nie jesteśmy rasistami, ale no czarny, no.
Ale który? No.
Tak.
Nie, to było bez sensu.
Ten bardziej
Generalnie Stickman z...
To ja dzięki za oglądanie, pożegnajcie się wszyscy.
To cześć, na razie.
Żegnajcie się.
Pa.
No, siema.
Cześć.
No.